Gramy dalej. Żółwie ninja, nie? Skończyliśmy ostatnio tutaj grę.
Also, she's burning up from the inside, and the structure will most likely collapse when the metal melts down.
Poczekajcie. Skończyliśmy tutaj grę ostatnią, gram dalej. Rafaelem nocnym strażnikiem, kurwa i... O kurwa. A, to tak trzeba. He. A ja kurwa po ogniach skaczę. Teraz trzeba przeskoczyć. Dobra. Idziemy tu, wychodzimy. Checkpoint. Dobrze. Yes! Zaraz będzie walka.
Here's Johnny.
Pewnie. Pewnie zaraz walka, nie wiem. Logiczne przecież.
All right! I should have known.
No, mówiłem.
Wherever something's burning, the foot's never far.
O, zaraz spadnę, kurwa. O! Zdychaj!
Ain't got time for this.
Zdychaj, zdychaj! O kurwa. O, przywołał swoich sługusów. On ty chuju. No ile będziecie ich przyzywał? No kurwa, bo znowu padnę.
All right!
No. Tak można walczyć, nie? Ty ma pistolet?
Here's Johnny.
Nie, zdawało mi się, że mam pistolet. No. Git.
Here's Johnny.
Zdychaj, zdychaj. No. Koniec.
Guess I'll have to do this on my own.
Wygraliśmy. Znowu bawimy się w Spidermana. Wbijając sztylety w mur, w ścianę. Kto jak to woli. Ściana, mur.
Gdzie teraz? Tu? H. Takie buty.
Wonder where this leads.
O kurwa. O ja pierdolę. Ło!
What you made me do?
Za szybko podskoczyłem. Za mocno. Po prostu.
Wonder where this leads. All right!
O kurwa. Noż kurwa. Ja pierdolę. Rafael, co ty robisz?
Wonder where this leads. All right!
No. Gites? O, znowu Majki, to jego przebranie.
All right!
Zadzwoń pod ten numer, a użyczę ci mojego kondoma.
All right!
No. O, prawie mi padł jak świnia. Ha.
All right!
Checkpoint. Checkpoint, checkpoint.
All right! I'm gonna have to get a radar installed in this helmet.
Co? Co ty mówisz?
I can't see a thing with this fog. Ah!
O kurwa. Spadłem na dół. Co teraz? O, to by było prościej, no tak. Racja. Fakt to fakt.
Booyah!
No kurwa, gdzie? No, udało się. Myślałem, że już padnę. Jak świnia.
Here's Johnny.
O, jest ta pizzeria. Z filmu.
All right! I should have known you half-wits were involved in this.
Ta pizzeria z filmu, ale się nie postarali. Dobra, weźmy tego pieniądza. Nie ma. Mogę tu? Nie. A czemu mi się tak świeci kombinezon dziwnie? Dziwnie się świeci.
All right!
No co jest? Czemu nie mogę wykonać tego ataku? No.
Oh, yeah!
Fufua. Kung fu, kurwa.
All right! Here's Johnny.
Johnny.
Booyah!
No. Znowu furia.
All right!
No ile was jeszcze tu będzie?
What are you up to this time?
No, koniec.
Doesn't matter. You're done. I guess she got out.
No.
Lucky for you guys.
O! To jest to miejsce, gdzie wiecie. We filmie było. Jak oglądaliście film, to wiecie, o co chodzi. Ale nie postarali się z wyglądem.
This diner's got the biggest roaches I ever saw.
Dobra, fight.
Oh, no you don't. Fight me, bozo.
Teraz! Nie mam co mówić, więc mówię co bądź. Ale dużo razy szału używam.
Stinking rookies!
No, git, udało się.
Just not fast enough, you clowns.
Ninja, excellent.
You're a joke.
Nie było ninji. Koniec etapu, yeah, mission complete. Pewnie za wolno przeszliśmy mapę. O, zebraliśmy wszystkie pieniądze. Challenge ma. To się rozumie, kurwa. Ciekawe, kiedy z Wintersem będę walczył.
Meanwhile, I was checking on everyone to see how they were doing.
Dobra, pierdol to. Nie oglądamy.
Aside from knowing he wasn't where I'd looked already, and he probably wasn't back in the sewer, I really had no idea where to look for Raph.
Teraz Leonardo. Zajebiście. Kolejne etapy do skakania i pokonywania przeszkód.
Yeah!
Znowu Majki, kurwa. Ta dziwka. Ruska, kurwa. O nie, to nie. Może?
Yeah!
A może, może? Ha. <laughs> Rzeczywiście.
I remember it felt like something weird was in the air that morning.
Co jest? Dlaczego to kurwa jest? Chuj wita. Chuj cię wi. O. Dobra.
Yeah!
O, prawie bym spadł.
Raph, where are you?
Yeah, ale jestem boski. Ha, o kurwa.
Whoa!
I co teraz? Spadłam i co? I co mam teraz zrobić? Skoczyć chyba.
I failed you, Sensei.
No nie, chyba nie. To było złe posunięcie. Ło, odtąd mam iść. Bez jaj. Ciekawe, jakby było z jajami.
Ho-ho!
Dobra.
I remember it felt like something weird was in the air that morning.
No. Dobra, muszę skoczyć na to gówno.
Yeah!
Dobra. No, git. O, tak będzie chyba lepiej. Nie no. Kurwa, chujowy ten etap, nie podoba mi się.
Dad, where are you?
Nie podoba mi się ten etap. Jako czarno to widzę. Noż kurwa. I co teraz? A, to jest tu wyjście, no tak. Dobra. Ha. Kurwa. Ale fuks, prawie mi padł. Co to było? No, git. Weźmy pieniądze. No, jest, udało się. Trzeba na to wejść. A nie. Trzeba wejść na to.
Yeah!
Kurwa, no wejdź. No, git. Git majonez. Dobrze. Tutaj. Wejdźmy sobie tu na górę. Najlepiej. O kurwa. No, haha. Ale przechytrzyłem ich. O kurwa.
Oh no.
Nie udało się. Wyszła lipka, lipa wyszła. A, dobrze, że tu tak blisko. Gdzie ten jest? To? Co to jest? Jest, udało się, jest! Jestem boski. Boski jestem. O, to się zapada. O nie, to się nie zapada. O, zapada się, kurwa. Zaraz spadnę, no.
Yeah!
Git. No.
Failed you.
Kurwa. Kurczę mać. Nie udało się. Replay kolejny. No, o, tak najlepiej skakać. Najlepiej tak skakać.
Yeah!
O, o. No nie, no Leo, co ty robisz?
Sorry, my brothers.
Leonardo, co ty robisz, no? Kurwa!
Yeah!
Kurwa, nie tak głośno lepiej. Bo babka przyjdzie. Mnie zjebie. Bo zjebią mnie. Będzie chuj.
Zjebą mnie i będzie po mnie, nie? Kurde, coś mi nie idzie dzisiaj.
Yeah!
Komentowanie, ale to nic.
Oh no.
Szkurwa. Ale to nic. I tak trzeba wstawić i tak, nie? No, trzeba wstawić i tak. Się nagrywa, to się wstawia, nie? No, jest, udało się.
Yeah!
No, git. Git. Dobra. Następne przeszkody. No kurde no!
I failed.
Kurwa mać. Kolejny replay. Który to? Piąty? Piąty chyba, nie? Czy tam czwarty? Czwarty chyba. Chyba tak, nie wiem. Chyba tak.
Yeah!
A mniejsza z tym, nie? Kurwa, nie tak szybko, bo znowu odjebie lipę i... O, ale fuks! Uwielbiam takie bugi. Przynajmniej mnie ratują, nie? A nie grę psują. Ło. Jest! Udało się.
Yeah!
Udało się, no. No, udało się. Kurde. Jestem boski taki. Ło. O ja pierdolę, co teraz?
Yeah!
Co teraz? No, dobra, udało się. Jest gites, teraz tu idziemy. Ciekawe, czy będzie walka z Rafem. Ale chyba nie. Bo we filmie była walka z Rafem. Że Leonardo walczył z Rafem. Ciekawe, czy w tym będzie.
Yeah!
Jestem ciekaw. Chodźcie no. Ciekawe, czy będzie walka z Rafem. Ups! Już po was. Ale przechodzimy. Przenikanie przez ściany. Co to kurde?
That's not...
Leonardo, to ty byłeś? O. Ło, prawie bym spadł. Szlaby to trafił. O, weźmy pieniądze. No, udało się. Bez problemów. Zbędnych problemów. Dobra, udało się. Teraz... O, Raf! To chyba jednak będziemy walczyć z Rafem.
Night Watcher! I should have known he'd be involved. I didn't know the Foot were responsible for all this cleanup.
Chyba jednak będziemy walczyć z Rafem.
Give it up, Night Watcher. You're Crime spree is over.
Crime spree.
Ciekawe jak przebiegnie ta walka.
You take on gangs, you save people's lives, and your own brother calls you a criminal scumbag.
Ciekawe czy wygramy, czy przegramy.
That was it. Well, if it ain't Leo the servant boy.
Wygramy, nie?
You got something to say to me, Splinter's pet?
Raph?
What's a man?
Ale chujowa scena.
You upset 'cause there's something you didn't know?
Tu widać, że hełm
Smart of you now, big shot.
Raph, wait!
zdjęty, a tu nie zdjęty jest. Yeah. Co jest? Zniknął. Musimy go gonić. To gonimy naszego Rafa. To gonimy go chyba, nie? Ale szybki skurwiel.
Raph, come back!
A wracaj, poczekaj na.
Get lost!
Ja pierdolę. Muszę okrężną drogą iść.
Yeah!
Jany, okrężnymi drogami muszę chodzić. Bo Rafa muszę gonić.
Yeah!
O kurwa. Zjebałem. Dobra, teraz się uda. Łap się! No.
Whoa!
Trzeba wszystko na szybko robić, nie?
Yeah!
O, to satelita. Myślałem, że pieniądz. To satelita było. Senorita Satelitas. I co teraz?
Where is he? There. Got him.
A, taki bajer. Gdy jakiś niedźwiedź? No co ty robisz? Jakiś niedźwiedź? Chuj wie co to było?
I wasn't mad.
Ej, no naprawdę ja nie mam co mówić, moi widzowie.
Confused. I wanted to know why he was doing it.
O, jest! Ten cwel. Raf, czekaj! Czekaj! Dogonię cię, dogonię, dogonimy cię. I złapiemy cię. Na pewno tu poszedł? Na pewno, bo gdzie indziej. O, on tam już jest.
He's fast.
O, szybki jest.
Not faster than me. You think he can lose me?
Szybciutki jest, kurwa.
Well, it's not gonna work. Yeah!
No.
Come on, Raph, it's almost morning!
Dobra. No złapię cię, idioto.
Someone's gonna see us!
Nie musisz uciekać.
I told you to go away and leave me alone.
Nie musisz uciekać. I tak cię dorwę. O ja no.
Yeah!
Dobra. Każdy ma jakieś zdolności.
I thought I would catch him faster if I took a shortcut to the building.
Przenikanie przez ściany. Albo chodzenie po ścianach za pomocą sztyletów Sai.
Blood everywhere. I should have been warned by now.
By mógł mi pomóc, a nie kurwa mnie tu zostawi.
I was only worried about Raph.
Dalej muszę ich pokonać. Zostawi mnie tu i chuj.
He just kept following me, no matter what.
Dobra, udało się, uciekamy dalej.
So I got tired of running.
A nie, arena cleared. Wypełniliśmy, dobra. A, tutaj trzeba iść. Myślałem, że już koniec.
I didn't think I'd catch him after that.
Mission complete.
I had lost so much time.
Jednak nie. Jednak gramy dalej. Kurwa, przełaź.
Okay, I haven't lost him yet. That was close.
Dobra.
I better keep moving.
Ile jeszcze cię mam gonić? No siły mi nie starczy na. O, ty się wspina. A ja co teraz?
Leo!
O co chodzi? No nie, może nie dasz rady, no.
They put him in the truck! Hang on, Leo! I'm coming for you!
No szwal. Co to miało być? Ja pierdolę. Kurwa, co to miało być? To miała być scena, jak go pojmali. Miało być przecież podobne do bajki. Kurwa. Ale to beznadziejnie wyszło. Myślałem, że będziemy walczyć. Leo kontra Raf. A tu nic z tych rzeczy. Kurde. Ubisoft się nie postarał. Ty... On ma oczy? LOL. Ale kijowo zrobili. Przecież w poprzednich etapach on oczów nie miał. Czy zobaczcie. Tak nie wyglądał. LOL. Dziwne. No mi się coś popierdoliło. No pewnie mi się coś popieprzyło. Dlatego tak wyszło, nie? O! Dobra, teraz się uda. Dobra, git. Muszę trochę uciec i teraz. No. Masz z mojej metalowej pięści.